Cześć, babciu.
Cześć.
W szkole realizujemy projekt Comenius pod tytułem The World of Myth and Mystery, czyli świat mitów i tajemnic. Babciu, czy zgodzisz się na nagranie i opublikowanie w internecie wywiadu z tobą?
Tak, zgadzam się.
Słyszałam, że dawniej w okolicy zamku, w Ogrodzieńcu, działy się bardzo dziwne rzeczy. Czy mogłaby mi babcia o nich opowiedzieć?
Tak.
Z chęcią posłucham.
U nas w Podzamczu miałam 10 lat. Przepowiednie opowiadali o takim psie czarnym, chodził z łańcuchem. I to wszyscy ludzie o tym opowiadali i od mojej koleżanki opowiadał ojciec, jak go zawsze z roboty prowadzał ten czarny pies do samego domu. I przyprowadzał go na figurę, szedł z powrotem do ogrodzieńca, z ogrodzieńca na zamek i tak ten pies se spacerował.
A czy to prawda, że mama babci widziała czarnego psa?
Moja mama wyszła raz w nocy o 12 godzinie i widziała koło swojego domu leżał pod bramą czarny pies.
Czy babcia uważa, że historia ta jest prawdziwa?
Bardzo prawdziwa.
Babciu, czy gdy byłaś dzieckiem, bałaś się czarnego psa?
Nie bałam się, bo nigdy z nim nie miałam styczności, nie widziałam go i nie bałam go się.
A czy od tego czasu nie słyszała babcia o podobnych zdarzeniach w okolicy?
No po tym już nie słyszałam.
Babciu, dziękuję ci za udzielenie mi wywiadu.
Dziękuję, ja też.
Do widzenia, babciu.
Do widzenia.